Dobra, wzrost ten sam, waga ta sama, wiek też podobny, tylko 2 lata starszy jest Szuli. No ale doświadczenie stoi, podobnie mówię jak komentator, ale doświadczenie stoi po stronie Parka, 29-7-1 to jest jego rekord, a rekord Szuliego to 9-4. Jakby spojrzeć na sam rekord, no to wydaje się być znaczącym faworytem tutaj Park jednak. A myślę, że walka będzie mocno wyrównana. Mam taką nadzieję. Wo, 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 wo. Zaczęli. Piątkę zbili. Czemu 3 rundy po 5 minut? A, 3 po 5, nie, to spoko, 3 po 5. To w sumie lepiej niż 3 po 3. Dla koneserów takich walk to lepiej. No na razie low kicki uderza. Szuli. I proste uderza. Chyba dwa nawet tam w miarę doszły, nie? Czy nie? I znowu low kiczek.
Nie wiem.
Nie doszły?
Mówię, nie wiem.
No oni się tak wyczuwają troszeczkę, badają się, jak to właśnie zawodowcy. A to słanie też prawy mu wsadził Szuli.
Plusem Normana zawsze była ta kondycja.
No to prawda. No a Szuli tam czasami wchodzi taką serią. Lewy, lewy, prawy, lewy, prawy. I kopie mocno, low kicki przede wszystkim. Park się bije z odwrotnej pozycji. Więc wewnętrznie dostaje te lowy. Bardzo ładną gardę trzyma ten Park, widzisz? Tak strasznie dziwnie utrzyma i przyjmuje na gardę wszystko. I takie serie idą. No do tego, że Park jest mańkutem. Może zmieniać pozycję, jak mówisz, że stoi sobie w odwrotnej. No na razie taka wyrównana walka. O kurwa! To fajnie próbował. O! Dobra, boli go noga, boli go noga, Szuliego boli noga. Nie wiem, czy dostał. Ale widać, że utyka. Widać, że poczuł. Oj, dalej kopie, dalej kopie go tą łydkę wewnętrzną. Myślę, że Norman będzie go tymi kopnięciami dużo teraz męczył. O, ale rzut zrobił! Ty, ale od razu... Jak? Od razu jak wstał, ty. Pojebani są ci ludzie. No widzisz, ciągle... O, ale dostaje te wewnętrzne kopnięcia. Norman ładnie to kopie.
Oj.
Upadł po kolanie. I znowu kop. Będzie kopał bez przerwy wewnętrznego loła na łydę, bo widział, że to odczuł Szuli. I znowu. Widzisz, jak noga odlatuje? O, patrz, patrz, ledwo chodzi, widzisz?
Hmm.
No, Szuli ma bardzo nogę obitą. Nawet nie potrafi już tego ukrywać, już widać, że ciężko mu na tej nodze stać momentami. Będzie mocno obijany.
Zawsze też może pozycję zmienić, była z tyłu.
No, póki co nie zmienia. Będzie kopnięcie za sekundę, pa. Raz, dwa. Jednak na razie prosty.
I znowu kopnięcie. No fajnie się w stójce bije, ja wolę stójkę oglądać. Wleciał w nogi tutaj Norman. Obalił. Obalił, ale chyba Szuli wstanie. Chociaż nie. Przy siatce stoi. No i mu kurwa kolana w nogę wsadza. Zostało 30 sekund do końca tej rundy. Dobra, podniósł walkę do góry. Co jest? Szuli stracił chyba ochroniarz na zęby, czy co? Powtórka, to jakiś faul był. Stracił szczękę chyba. Nie, nie wiem, co się stało. Sędzia chce powtórkę oglądać, ale nie wiem z jakiej racji. Sędzia prosi o powtórkę. Okej, dostał kolano na twarz, a nie mógł kolana uderzyć, bo miał 3 punkty podparcia Szuli. Szuli specjalnie trzymał rękę na ziemi, a w tym momencie nie jesteś w stanie kolanem uderzać. Po twarzy. Jest to zakazane. Więc dostał ostrzeżenie. Powiedział, że lekarza potrzebuje Szuli, bo nie wie, czy mu nos nie pękł po tym kopnięciu. Jest okej wszystko chyba. No dobra, w porządku, czyli walka będzie kontynuowana. Tylko po co oni kontynuują walkę, jak już runda skończyła w sumie? Tam było chyba z 5 sekund.
Gdzieś 13 było.
Okej. <laughs> Ty. Co, zmęczony jesteś?
No.
Explosion.
Nie odzywam się teraz znowu mnie nazwał syndromem Isamu.
Explosion. Kurwa, na potupajkach u nas w Poniatowej na takie ruchy się wyrywały dziewczyny. A jak jej powiedziałeś, kurwa, że masz 3 świnie, to już w ogóle były w niebo wzięte. Pytały, czy na karkówkę mogą przyjść. Oj, fajnie było w Poniatowej.
Co ty pierdolisz, nawet z domu nie wychodziłeś.
Runda się zaczęła. Prostymi się wymienia mocno. Oj, znowu to kopnięcie poszło. Norman będzie ciągle okopał. O, teraz Szuli jak oddał trzema mocnymi lołami. A tak naprawdę widać było, że mocne to były kopnięcia. No, spróbował chyba trochę w zapasy wejść, ale nie wiem, nie znam się. <laughs> Ale się wymieniają kopnięciami często. O kurwa, ale oczu! Mega mocne kopnięcia Szuli tutaj wyprowadził. Tak widać, naprawdę mocno kopie.
A ma spuchnięto, widać to wewnętrzną, widzisz?
No, łydę ma mocno spuchniętą. W sensie Szuli ma spuchniętą łydę mocno. Widać, że te kopnięcia Normana były destrukcyjne. Dlatego sam teraz zaczął mocno kopać. O, jakby tutaj dostał, jakby kopnął w kolano, byłaby lipa. <laughs> Fajnie się wymieniają w tej stójce.
A Szuli szybki jest, widzisz, jakby omija te ciosy balansem ciała. Ciągle, mam wrażenie, w tej walce najważniejsze są low kicki cały czas po obu stronach. Jeden i drugi poluje, żeby jak najbardziej nogę obić. Widać, że tam najwięcej siły wkładają w te uderzenia. Ale wydaje mi się, że noga Szuliego jest w gorszym stanie, nie? Po tym, co mu Park zrobił.
No pierwszą rundą za mocno kopał tą girę.
No. No, mocna seria od Szuliego, ale wszystko na gardę poszło. Coś Norman przestał kopać, nie? Po tej nodze. Bardziej boksersko zaczął wchodzić w wymiany. Nie wiem czemu. Ale fajnie się to stójkę ogląda, ciekawie, przyjemnie.
Nie usunął bomba Insta, tylko mu zdjęli za to, co wrzucał. Bo tam była przemoc. I mu Instagram sam usunął profil.
A nie ma po prostu shadowbana?
Jakiś kanał komentarzy wyrzucał, że bana dostał. Nie wiem, czy chodzi bana o normalnego, czy shadow bana. A to się pyta, że go usunął Instagrama.
Okej.
Więc może, że mu zdjęli za to nawet. Kij wie.
Okej. No Szuli próbuje obalić Normana, ma go przy klatce, ale nie jest w stanie.
O! O, to było ciekawe.
Ale takim przetoczeniu to nawet się nie znam. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Tak ja wolę stójkę, bo ją rozumiem przynajmniej.
No, to takie łatwiej rozumieć.
No to prawda. O, obalił Szuliego Park. Ty dosiad będzie? Nie, półgarda. Została minuta. Ale nic się nie dzieje, zero pracy w parterze póki co jest. Więc może za chwilę podniosą. Już upomina właśnie sędzia, że ma być akcja. Więc raczej tutaj się nic strasznego nie stanie, bo 30 sekund zostało. O kurwa, ale rozcięcie po tym łokciu ma Szuli. Pa, jak mu krew. O kurwa, ble!
Kurwa.
Mega mu rozciął łuk brwiowy tym łokciem.
No.
Krwawi jak skurwysyn.
A masz co, ryj w krwi.
No i właśnie dlatego łokcie są przejebane i dlatego nie ma łokci w amatorskich walkach, wydaje mi się, bo one strasznie rozcinają. Ale ładnie go wykrwawiło. A widać, że kopnięcia Szuliego też było duże wrażenie na Normanie. O to chyba ten łokieć, nie?
No.
No ale Szuli zajebiście się pokazuje w tej walce. I właśnie nie, ja nie wiem, dlaczego tak dużo osób krytykuje Szuliego za umiejętności w internecie. On jest mega dobry, on przegrał naprawdę z dobrymi zawodnikami i tutaj w tej walce też pokazuje, że no jest w chuj dobrym zawodnikiem. No, zaczął kopać znowu mocno. Szuli. O, ale podłączył go! Tym lewym Norman. Aż dziwne, że nie poszedł za ciosem, bo widać było, że był podłączony. <laughs> Jak krzyknął na niego. Ja nawet nie wiedziałem ogólnie, że jak znokdownujesz rywala, to musisz stanąć w narożniku innym niż swój. Nie wiedziałem tego. Ja też podchodziłem do swojego narożnika i sędzia na mnie krzyczał, że mam spierdalać. Tylko że ja zasad nie znałem, dlatego to robiłem. Bo tam, wiesz, mogło ci wskazówki dawać. Musisz w neutralnym narożniku stać. Co tak jest bez sensu, bo w czystej teorii i tak słyszysz swoich trenerów, jak oni krzyczą. No ale takie są zasady. No tej zasady nie znałem, to jedyna zasada, której nie znałem. Teraz Szuli łokcie napierdala. Kurde, podnieś ich! Chcemy stójkę, zostały 2,5 minutki. To wygrywa? No myślę, że Norman wygrywa.
To wygrywa.
Norman.
Kurde, no leżą w półgardzie teraz. Norman jest z góry, ale... Znaczy, no wolę stójkę.
A przypadkiem Park też się nie bił w Fejmie z Borysem Mańkowskim w boksie?
No bił się.
I chyba wygrał wtedy Borys na punkty.
No wygrał. No to boks był, nie?
No Borys się zajebiście rusza w stójce.
No tak. Ile takich przyruchów robił. No nie, to już w tej walce nie ma co mówić. Zostało 30 sekund. Raczej nie zostanie już podniesiona. Takie tam wymiany lecą w parterze. Mnie osobiście to jakoś nie interesuje, bo tak jak mówię, nie jestem wielkim fanem MMA.
Ale łokcie.
O kurde, znowu mu rozciął. No Szuli cały zakrwawiony jest.
O kurwa.
Dużo łokci przyjął teraz.
O.
Strasznie rozcięty.
No to się aż patrzeć nie da.
Oj, oj, oj.
Aż mi niedobrze.
No, cały zakrwawiony jest. Dużo łokci teraz przyjął.
Oj, fuj.
<laughs> No, to jest cały czerwony. Koniec walki.
O kurwa, patrz, ile to jest pod nimi, jak się wtarzają w tym.
To jeszcze jednak nie. Jeszcze 5 sekund. Teraz koniec.
Łe.
No mocno go porozbijał.
Kurwa, fuj. Teraz się pożygam.
<laughs> Czemu krew to na ciebie działa?
Daj spokój, stary.
A mnie to nie przeszkadza. No ale Szuli cały zakrwawiony jest. Ale bardzo dobrą walkę dał. No Norman wygrał oczywiście, ale Szuli bardzo fajnie się pokazał mimo wszystko. Szuli moim zdaniem jest bardzo dobrym zawodnikiem. No zobaczymy jeszcze oficjalny werdykt. Zobaczmy werdykt, ale wydaje mi się, że no wygrał to zdecydowanie Norman. Tak by far myślę, że to nie ma o czym dyskutować. Ta, Norman wygrał.